Od chłopa na cesarski tron. Poznaj historię Bazyliego I Macedońskiego. Tak jak to często bywa u postaci z niższego stanu, które zrobiły wielką karierę, Bazyli I wybił się na wojaczce. Służył u boku Teofilizesa, który był krewnym Bardasa, więc wuja cesarza Michała III i osoby bardzo wpływowej na cesarskim dworze. Wzbogacił się, gdyż wzbudził sympatię samotnej, bogatej wdowy, która przekazała mu cały majątek. Bazyli I zdobył sympatię cesarza Michała III dzięki swoim zdolnościom panowania nad końmi i zdolnościom zapaśniczym. Jego wpływy były coraz większe, doprowadzał do likwidacji swoich największych rywali, w tym Bardasa, czyli wuja cesarza Michała III. Bazyli I miał też trochę szczęścia, bo w jego intrygach pałacowych nie orientował się zupełnie cesarz Michał III. Dlaczego? Bo był skończonym alkoholikiem. W 866 roku Bazyli I został współcesarzem, a w 867 roku, wykorzystując fakt, że Michał III znowu był totalnie pijany, zamordował cesarza i objął władzę samodzielnie. Bazyli I zapisał się na kartach historii jako dobry cesarz, a jego rządy rozpoczęły renesans, czyli odrodzenie macedońskie. Bazyli I rozpoczął pracę nad nowym kodeksem i odniósł wiele sukcesów w kampaniach wojennych.